This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Witam Was serdecznie, akwaryści i akwarystki. Mamy tutaj paczuszkę ze zbrojasami, a jak ze zbrojasami, to wiadomo, że ona jest od Pawła Cz. I słuchajcie, jeżeli już jesteśmy przy temacie Pawła, to nie przewijajcie filmu, zaczekajcie chwilę, bo ważny komunikat. Paweł na swoim kanale robi konkurs z okazji Dnia Kobiet. Do wygrania są fajne zbrojniki, fajne nagrody. Im więcej osób weźmie udział w konkursie, to będzie rozszerzał te nagrody w jakiś tam sposób. Co ważne, konkurs trwa do godziny 15, do 8 marca i serdecznie Was zapraszam do niego na kanał. Link będzie u mnie w opisie i wtedy dokładnie sobie jeszcze zobaczycie zasady, jakie tam obowiązują u niego na konkursie. Ale nic prostszego, to wystarczy napisać komentarz, ale tak jak mówię, zapraszam do niego na kanał i zobaczycie wszystko dokładnie. A korzystając z okazji, że mój film będzie dodany 8 marca, wszystkim akwarystkom życzę wszystkiego co najlepsze, dużo miłości. I oto tym słodkim akcentem możemy przejść do otwierania paczki. I zobaczycie, co tutaj za magia się dzieje, w jaki sposób ten Pablo pakuje te paczki. Bo ja osobiście nie spotkałem się jeszcze z takim sposobem. Również u niego na kanale jest wszystko opisane, dlaczego, co i w jaki sposób to robi. Delikatnie. Jak możecie zauważyć, podgrzewacz jest dopiero włożony od środka. Tutaj jest nie bez powodu dziurka, żeby podgrzewacz miał kontakt z powietrzem, ale wszystko Wam Paweł wytłumaczy na kanale. I naprawdę warto do niego zajrzeć, bo chłopak naprawdę dzieli się za darmo wiedzą, gdzie niektórzy by po prostu, ich ego by na to nie pozwoliło, żeby pomóc komuś w taki sposób. Dobra. I spójrzcie, podgrzewacz jest cały czas ciepły. A teraz zobaczcie, co tutaj są za skarby. Mamy tak. L144 Snow White'y. Powinna być krótka i długa płetwa.
Tutaj jest długa płetwa, w tym woreczku jest krótka płetwa. A tutaj są L519. I teraz zobaczcie na to. Baloniki. I następny podgrzewacz, który jest również jeszcze bardzo ciepły. I jak widzicie, tutaj również jest otwór, żeby podgrzewacz miał cały czas dostęp do tlenu, do powietrza. Dobra, zacznijmy sobie aklimatyzować maluszki. Niech złapią temperaturę najpierw. Światło w akwarium już jest zgaszone, żeby też stresu rybki nie dostały. Jest pierwszy woreczek L519. Kolejny woreczek. Długa płetwa Snow White i krótka płetwa. Niech łapią sobie temperaturkę z pół godziny, potem przerzucimy je do jakiegoś naczynia albo wiaderka. Wrzucimy grzałeczkę, wężyk i niech się aklimatyzują. O, a tu jeszcze towarzysze ciekawskie. Co to się dzieje? Co nowi lokatorzy? Dobra, widzimy się za chwilę. Ok, pół godziny minęło. Rybki złapały temperaturę i postaramy się ładnie, powolutku poprzelewać. No i muszę Wam się przyznać, że użyłem garka niestety, żony, bo mam same czarne wiaderka. Chciałem Wam pokazać te rybki. Nie wiem, jakby to na czarnym tle wyglądało. Dobry produkt trzeba chwalić, pamiętajcie, i doceniać. Patrzcie, jedna sztuka została. Trzeba ją wygonić szybciutko. Wszystko? No i zobaczcie, Pablo ma gest. Dał gratis. Sam od siebie. No to się szanuje po prostu. Tutaj ostrożnie, żeby nie zmiażdżyć rybek. I delikatnie Teraz trzeba sprawdzić, o ciężko je policzyć, bo się ruszają. Sprawdzimy to dokładnie, żeby uciekinier nie został. No nie został, wszystko poszło. I jeszcze czas na L519. Również uważamy, żeby to nie zmiażdżyć. Dobra. Tu wszystkie, ale moja żona swoim okiem zauważyła, że jednak nie wszystkie przerzuciłem. Bardzo dobrze. Niby się tą akwarystyką tak nie interesuje, ale coraz bardziej. Już ratujemy maluchy. To te gratisy. No i ostatni maluszek został. Teraz dokładnie jeszcze raz przejrzę wszystkie woreczki, żeby nie było cyrku. Bo Paweł to załamie ręce. Wszystko. No i spójrzcie, jakie piękne rybki. Zbrojasy, jak się patrzy. Mamy tak, 6 sztuk L519, 6 sztuk L144 krótka płetwa i 5 sztuk L144 długa płetwa. No piękne są po prostu. Paweł wie, jak to się robi. Ostatnie chwile ze zbrojasami. Nie chcę ich dłużej stresować światłem. Rzucamy grzałeczkę na powietrzanie, wężyk i niech się aklimatyzują. No ale trzeba przyznać, no piękne rybki. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, aklimatyzacja już przeszła poprawnie. Aklimatyzowały się rybki jakieś 2 godziny, woda sobie kapała. Wyciągnąłem już grzałkę i tak dalej.
Teraz pora je wyłapać, ale jest problem. No bo mam tylko tą dużą siatkę do skalarów, tą małą nie wiem gdzie zapodziałem. <clears throat> I dwie rzeczy ważne. Najlepiej wpuszczać rybki, jak już światło w akwarium jest zgaszone, wtedy mniej odczuwają stres. I druga sprawa, nie przelewamy rybek z wodą, w których je po prostu przenieśliśmy. Dlatego będę musiał się trochę wspomóc ręką. Pokażę Wam tak tylko, żeby na sztukę było. No, to będzie trudniejsze niż myślałem. Zobaczcie, małe cwaniaki. Nie chcę też żadnej zgnieść, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Jest jedna. O, dobra. A jedna jest, to spróbuję jeszcze jedną złapać. No patrzcie. Myślałem, że to będzie prostsze. No, mniejszą siatką na pewno byłoby prostsze. Dobra. Mamy dwie sztuki. Zobaczcie. Idą prosto do akwarium. I teraz tak, nie będę Wam pokazywał, jak wszystkie łapię, bo to szkoda czasu Waszego. Nie będę tego przyspieszał. Po prostu zobaczymy już się, jak światło w akwarium się zapali dnia następnego. W akwarium nastał dzień, bierzemy się za szukanie zbrojasków. Tu już widzę jednego. O, ciężko z jakością, ale jest. Jest kolejny. O, proszę bardzo. Piękne zbrojniczki. O, drugi się pokazał. No tutaj mają pole do popisu. O, L519 schował. On taki niefotogeniczny.
Czy uda nam się jeszcze jakiegoś znaleźć? O, zobacz, tu się schowały. Jednemu tylko widać ogonek. Zobaczę, czy uda mi się je pokazać. Jeden się schował już tutaj. We wnęce korzenia. Dobra, słuchajcie. Najważniejsze, że wszystkie żyją, mają się dobrze. I zapraszam Was do komentowania, zostawiania łapek taktycznych, żeby film zyskał na mocy. A Was jeszcze raz serdecznie zapraszam na kanał do Paweł Cz. Zróbcie mu tą przyjemność, weźcie udział w konkursie, bo naprawdę do wygrania są wspaniałe zbrojniki. To wszystko w tym filmie. Dziękuję, pozdrawiam i Ciebie, Paweł, również pozdrawiam.